dwudziestego siódmego sierpnia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego rok. Godzina trzy piętnaście nad ranem. Autostrada del Sole, między Forlì a Mediolanem. W ciemności nocy Fiat jedzie z prędkością sto sześćdziesiąt kilometrów na godzinę. Na tylnym siedzeniu śpi Anna German, trzydzieści jeden lat. Największa gwiazda polskiej muzyki. Głos, który zachwycił Europę. Zaledwie sześć miesięcy wcześniej jako pierwsza Polka zaśpiewała w San Remo. Włochy się w niej zakochały. Kontrakt za kontraktem, koncert za koncertem. Tej nocy wracała z trzeciego występu w ciągu dwóch dni. Była wyczerpana. Ale jutro czekał ją kolejny koncert w Neapolu, przed dziesięć tysięcy ludzi. Renato, jej włoski impresario, siedział za kierownicą. On też był zmęczony, śmiertelnie zmęczony. Jechał już osiem godzin tego dnia. I wtedy, na ostrej zakręcie, jego oczy się zamknęły. Trzy sekundy. To wszystko, czego potrzeba. Dźwięk uderzenia był tak głośny, że obudził rolników dwa kilometry dalej. Fiat wbił się w betonowy mur przy sto sześćdziesięciu kilometrach na godzinę. Samochód dosłownie pękł na pół. Renato został wyrzucony na kierownicę. Złamana ręka, złamana noga. Ale Anna, Anna spała na tylnym siedzeniu, bez pasów bezpieczeństwa. Siła uderzenia wyrzuciła ją przez przednią szybę, jak pocisk. Poleciała przez powietrze dwadzieścia metrów i upadła w stos kamieni po drugiej stronie drogi. To, co stało się w ciągu następnych siedmiu godzin, wstrząsnęło nie tylko Polską, ale całą Europą. Żeby zrozumieć, co wydarzyło się tamtej nocy, musisz wiedzieć, kim była Anna German. czternastego lutego tysiąc dziewięćset trzydziestego szóstego roku. Urgencz, Uzbekistan. Anna urodziła się w małym radzieckim miasteczku. Jej ojciec Eugeniusz był księgowym, Niemcem z Łodzi, ale w tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku, podczas wielkiej czystki Stalina, został aresztowany. Fałszywe oskarżenie o szpiegostwo, rozstrzelany. Anna miała rok. Jej matka, Irma, uciekła z Anną i babcią. Kirgistan, Kazachstan, Syberia, lata przemieszczania się, ucieczek, głodu. W tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku w końcu dostali pozwolenie na wyjazd do Polski. Anna miała dziesięć lat, kiedy po raz pierwszy zobaczyła kraj swojej matki, Polska. Ale nie mówiła po polsku. Mówiła po rosyjsku, po niemiecku. Musiała się wszystkiego nauczyć od nowa. We Wrocławiu studiowała geologię. Tak, geologię. Miała zostać naukowcem, ale w tysiąc dziewięćset trzydziestym roku w teatrze studenckiego kabaretu Kalambur ktoś usłyszał, jak śpiewa. I wszystko się zmieniło. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku wygrała festiwal w Opolu z piosenką Tańczące Eurydyki. Polska się w niej zakochała, ale Anna chciała więcej. W grudniu tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego szóstego we Włoszech Podpisała kontrakt z C D I, włoską wytwórnią. Pierwsza artystka zza żelaznej kurtyny, która nagrywała we Włoszech. W lutym tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego San Remo, najprestiżowszy festiwal w Europie. Anna była pierwszą Polką, która tam zaśpiewała. I nie tylko zaśpiewała. Wygrała nagrodę publiczności, Oscar della Simpatia. Potem przyszły Neapol, Cannes, Monte Carlo. Włosi nazywali ją Białym Aniołem. Kontrakt za kontraktem, program za programem, koncert za koncertem. Anna żyła swoim marzeniem. Ale był problem. Jej włoski impresario Renato próbował wycisnąć z niej każdą ostatnią lirę. Koncert po koncercie. Bez odpoczynku, bez przerwy. Tego wieczoru, dwudziestego szóstego sierpnia, Anna skończyła swój trzeci koncert w ciągu dwóch dni. Była wyczerpana. Renato też. Ale to on prowadził. I następny występ był w Neapolu, następnego dnia. Więc zdecydował. Będziemy jechać całą noc. Anna German nie chciała wsiadać do tego samochodu. Lata później ludzie bliscy opowiedzieli, że miała złe przeczucie. Ale co mogła zrobić? Bez samochodu Renato była uwięziona w Viareggio, więc o dwie nad ranem wsiadła na tylne siedzenie Fiata, Renato za kierownicą. I ruszyli w kierunku Mediolanu. sto sześćdziesiąt kilometrów na godzinę. To, co wydarzyło się siedemdziesiąt pięć minut później, miało zmienić jej życie na zawsze. Godzina trzy piętnaście rano. Renato walczył, żeby nie zasnąć. Jego oczy paliły. Powieki ciążyły jak ołów. A wtedy, na ostrym zakręcie niedaleko Forlì, jego oczy się zamknęły. Trzy sekundy. Fiat zjechał z trasy przy sto sześćdziesięciu kilometrach na godzinę. Prosto w betonowy mur. Siła uderzenia była nie do opisania. Przednia część samochodu zniknęła. Dosłownie przestała istnieć. Renato został wyrzucony na kierownicę. Przez chwilę stracił przytomność. Kiedy się ocknął, był we krwi. Ręka pod dziwnym kątem, złamana, noga. Nie czuł nogi, ale żył. Anna! Krzyknął. Anna! Cisza. Obrócił się do tyłu. Tylne siedzenie było puste. Kompletnie puste. Renato, mimo bólu, wygramolił się z wraku. Rozejrzał się wokół desperacko. Anna, gdzie jesteś? Nic. I wtedy dotarło do niego prawdziwe przerażenie, bo Anna nie było nigdzie. Została wyrzucona tak daleko przez przednią szybę, że w ciemności nocy Renato nie mógł jej zobaczyć. A wtedy Renato zrobił coś, co zmieniło wszystko. Spanikował i uciekł z miejsca wypadku. Poszedł na główną drogę. Zatrzymał samochód. Był wypadek, powiedział kierowcy. Zawieźcie mnie do szpitala. Ale nie wspomniał o Annie, bo nie wiedział, gdzie ona jest. Więc kiedy przyjechali ratownicy medyczni, zabrali Renato i odjechali z miejsca wypadku. Bez Anny.
W tym momencie Anna German leżała w stosie kamieni, dwadzieścia metrów od drogi, w ciemności, nieprzytomna, sama, ze złamaniami w wielu miejscach, krwawieniem wewnętrznym. I nikt nie wiedział, że tam jest. Godziny mijały. Cztery rano, piąty rano, szósty rano. Słońce zaczęło wschodzić, a Anna German wciąż tam leżała. Umierała, sama, dopóki o siódmej piętnaście rano lokalny rolnik Giovanni Rossi jechał do pracy. Zobaczył zniszczony samochód, zatrzymał się i wtedy usłyszał słaby jęk dochodzący z kamieni. Giovanni pobiegł i znalazł Annę, blada, ledwo oddychająca, pokryta krwią. Natychmiast wezwał karetkę, ale kiedy ratownicy przyjechali i zobaczyli jej obrażenia, nie wierzyli, że przeżyje podróż do szpitala. Anna miała kręgosłup złamany w trzy miejscach, prawą rękę zmiażdżoną, obie nogi połamane, żebra złamane przebijające płuca, masywne krwawienie wewnętrzne, poważny uraz czaszki. Jeden z ratowników zadzwonił do szpitala. Przygotujcie izbę przyjęć, powiedział, ale powinniście wiedzieć, ona prawdopodobnie nie przeżyje. Anna German dotarła do szpitala w Forli o ósmej trzydzieści rano. Lekarze przeprowadzili szybką ocenę i zwołali naradę kryzysową. Decyzja, operacja ratująca życie. Teraz. Ale szanse? Mniej niż dziesięć procent. Przez siedem godzin chirurdzy walczyli o jej życie. Podczas gdy to się działo, wiadomość zaczęła się rozprzestrzeniać. Najpierw we Włoszech. Anna German, stan krytyczny po wypadku, potem w Polsce. W Polsce miliony ludzi stanęły w miejscu. Nie, nie Anna, tylko nie ona. Operacja się skończyła, przeżyła, ale potem przyszła wiadomość, której nikt się nie spodziewał. Anna German była w śpiączce. Dzień pierwszy, bez zmian. Dzień drugi, bez zmian. Dzień trzeci, bez zmian. Lekarze byli szczerzy z rodziną. Jeśli się obudzi, a to jest wielkie jeśli, nigdy już nie będzie chodzić. I na pewno nigdy nie będzie śpiewać. Jej płuca zostały poważnie uszkodzone. Klatka piersiowa została zniszczona. Nawet jeśli przeżyje, głos Anny German umarł na tej drodze. Dwanaście dni. Anna leżała w śpiączce przez dwanaście dni. Jej mąż, Zbigniew Tucholski, siedział przy jej łóżku. Dzień i noc. Trzymał jej rękę, mówił do niej, śpiewał jej. A potem, ósmego września tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego roku, Anna otworzyła oczy. Zbigniew płakał. Lekarze płakali. Pielęgniarki płakały. Cud się wydarzył. Anna German żyła. Ale co z resztą? Co z jej nogami? Co z jej głosem? Lekarze powiedzieli Zbigniewowi na osobności, jest przytomna. To niesamowite, ale jej ciało jest zniszczone. Będzie przykuta do łóżka przez miesiące. Od brody po palce u nóg, w gipsie, jak mumia.
Będzie musiała nauczyć się oddychać na nowo, siedzieć, chodzić, a śpiewanie? Niemożliwe. Ale lekarze się mylili, bo Anna German nie zaakceptowała słowa niemożliwe. Przez sześć miesięcy leżała w pełnym gipsie, od brody po palce u nóg. Nie mogła się ruszyć. Ból był nie do zniesienia, ale w jej głowie śpiewała, komponowała, pisała. W szpitalu napisała książkę Wróć do Sorrento, opowiadając swoją historię, swój ból, swoją nadzieję. Książka stała się bestsellerem. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku gips został zdjęty. Anna musiała nauczyć się wszystkiego od nowa, jak niemowlę, oddychać głęboko, siedzieć, stać. A potem przyszedł najtrudniejszy moment, pierwsza próba zaśpiewania. Zbigniew był przy niej. Anna wzięła głęboki oddech. Jej zniszczone żebra bolały. Otworzyła usta i wyszedł chrapliwy, słaby dźwięk. To nie był jej głos, to był szept. Anna płakała, Zbigniew płakał, lekarze mieli rację. Jej głos był stracony, ale Anna German nie poddała się. Dzień po dniu, tydzień po tygodniu. Ćwiczyła, oddychała, śpiewała. Choćby to bolało, choćby dźwięk był słaby. I powoli, bardzo powoli jej głos zaczął wracać. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku, trzy lata po wypadku, który powinien ją zabić, Anna German wróciła na scenę i zaśpiewała niektóre z najpiękniejszych piosenek swojej kariery. Piosenki, które skomponowała podczas swojej rekonwalescencji. Wypadek, który powinien był zakończyć jej karierę, w rzeczywistości uczynił ją legendą. Bo Anna German nie tylko przeżyła, ona zwyciężyła. I jej historia nadal inspiruje miliony ludzi do dziś. Jeśli chcesz wiedzieć, jak Anna osiągnęła niemożliwe, jak nauczyła się ponownie śpiewać z uszkodzonymi płucami i co się stało, gdy w końcu wróciła na scenę, zasubskrybuj kanał. Bo historia Anny German dopiero się zaczyna.